A więc dzisiaj sprawdzimy zbiory. Ziemniaki zakwitły tak jak powinny, więc będziemy wysypywać, zobaczymy, co z tego wynikło. Ziemniaki wyniosłem już na dwór. Zobaczycie plony z tych trzech worków, ponieważ one były już w pierwszej i w drugiej części pokazane. Pozostałe te wiaderka, skrzynki to już jest późniejszy rozsad. Chciałbym, żebyście zobaczyli, ile tego się uzyska z trzech woreczków. I co ważne, tak jak mówiłem na początku, można to hodować w pomieszczeniu, pod dachem. Ja tu akurat powynosiłem, bo akurat fajna pogoda była, dlatego będzie to na dworze. Ale tak jak powiedziałem, to jest do hodowli gdzieś tam w domu, na balkonie, w kotłowni i tak dalej. Pogoda jest w miarę fajna i teraz tak, tych wiaderek z ziemniakami miałem około dziesięciu i pięć po prostu zgniło. Nie wiem, czy za dużo podlewane były, czy po prostu, ale chyba były za dużo podlewane. Zostało mi tu pięć wiader, zobaczymy, co z tego będzie. Ja te y, krzaki przycinam cały czas. Tu jak widać, idzie przycięty. One szybko wypuszczają, więc żeby nie szło w badyle, trzeba przycinać. Tych skrzynek było cztery, też zostały tylko dwie. No i tu w tych workach powinny być już chyba najlepsze plony. Jak będę wyciągał, to wam pokażę. Zobaczymy, co z tego będzie. Tu ziemi tak dosypywałem co jakiś czas w miarę rośnięcia tych badyli. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. I wysypujemy. Zobaczymy, jakie zbiory przyszło nam zebrać. A więc tak, jeden pusty ziemniaczek. Czy coś tu będzie? Znajdźmy. Jest, proszę. Piękny, młodziutki kartofelek. Tu następny. Następny.
Następny. O, maleństwa, maleństwa, ale o, są większe, już następne puszczają. Więc jak widzicie, w tych workach w zupełności się da, jeżeli się o nie dba, bo niestety, o, żeśmy trochę temat odpuścili i zostawiliśmy te ziemniaki same sobą, sobie. W każdym razie podejrzewam, że jak przeszukam całość, bo to z wierzchu tylko wziąłem, to trochę tych ziemniaków będzie. Przeszukamy tą ziemię i później pokażę wam efekty. Oto moje zbiory. Ziemniaczki młode, yy, można powiedzieć z trzech worków, a więc tu będzie jakieś dwa kilogramy, dobra, no prawie może powiedzmy trzy. Yy, powiem tak, że mogłoby być ich więcej, gdyby nie to, że chyba za wcześnie je wykopałem. Bo jak widzicie, większość jest naprawdę o, malutka, więc biorąc pod uwagę o te wszystkie tu kurdopelki, jakbym poczekał do takiego czegoś, no to by mogło tu być nawet i sześć kilo, tak? Czy siedem. W każdym bądź razie tak, te kilka sztuk, które mi zakwitły, które posadziłem, praktycznie nic z nimi nie robiłem, w tych workach sobie tam stały, to deszcz popadał, to słoneczko poświeciło. No jest warte tego, żeby sobie taką plantację założyć. Oczywiście jest to dla wytrwałych i dla ludzi, którzy tak jak ja chcieli sobie spróbować, czy im to wyjdzie, zjeść swoje ziemniaczki, o tak, własnoręcznie wyhodowane, a więc ja jestem jak najbardziej zadowolony. Ugotujemy je na obiadek. Wiemy, że bez nawozów, bez żadnych jakichś dziwnych udogodnień, a więc samo zdrowie w tej chwili zostały oskrobane, w wodzie płuczą się, jeszcze domyjemy trochę i doskrobiemy, bo to córa akurat yy, pomagała, więc trzeba będzie tu niektóre jeszcze dziabnąć. W każdym razie no taki jest efekt z tych trzech worów. Yy, tam były jeszcze cztery wiaderka, tak na próbę. W tych wiaderkach głównie były te malutkie, więc tego nie liczę jako, mm, że coś z tych wiaderek zebrałem, bo to było parę sztuk. Wprawdzie mógłbym je na nowo zasadzić, te krzaki, na których jeszcze te małe takie ziemniaczki są, ale już mi się po prostu nie chce. Jeżeli będę to robił, to na pewno zaopatrzę się w jakieś skrzynie duże, albo ewentualnie grządkę zrobię, ale tego jeszcze nie wiem. W każdym bądź razie, jeżeli chcecie z worków, no to efekty też są, więc polecam. No i smacznego.
Tu jak widzicie jest pełno młodych ziemniaczków, które dopiero, dopiero będą rosły, a więc też wychodzi na to, że trochę za wcześnie je odkopuję, a więc zasypiemy je ziemią i jeszcze je posadzimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie.